Dzień dobry. Nazywam się Henryk Bryczek, jestem menadżerem muzyki światowej Facebook A P P na Facebooku. Na wstępie mojej audycji chciałem pozdrowić. Mam specjalne pozdrowienie od Łukasza z pola Nadrybie dla pola Bogdanka. Z oddziału I L W Nadrybie dla I L W Bogdanka. Chciałem ode mnie, chciałem wam życzyć wszystkiego dobrego, szczęścia, zdrowia i słodyczy, jako Heniek Bryczek wam życzy. Zadedykować mam wam piosenkę, specjalną piosenkę, polską piosenkę, idealną do...
D J Piotrek.
Serce moje płacze i na ziemi jest mi źle,
Jak powiedziałem, że jestem menadżerem, menadżer udostępnia, a D J Piotrek nagrywa.
bo dziewczyna, którą kocham, opuściła nagle mnie. Zostawiła me uczucia i zostałem całkiem sam. A ja o niej ciągle marzę i jej obraz w sercu mam. O miła moja, czy zdradziłem kiedyś cię? Czy zrobiłem ci coś złego? Czy ci ze mną było źle? O miła moja, czy mój płacz nie wzrusza cię? Czy twe serce jest tak twarde, że opuszczasz teraz mnie? W sercu został smutek i wspomnienia tamtych dni, gdy cieszyłem się tak bardzo ze spędzonych razem chwil. Ust twych ukochanych nie zobaczę nigdy już, nie przytulę znów do serca najpiękniejszej z wszystkich dam. O miła moja, czy zdradziłem kiedyś cię?
Czy zrobiłem ci coś złego? Czy ci ze mną było źle? O, miła moja, czy mój płacz nie wzrusza cię? Czy twe serce jest tak twarde, że opuszczasz teraz mnie?